Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad 20 lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. Dzień dobry, witam słuchaczki i słuchaczy Kartki z kalendarza 4 grudnia. Imieniny obchodzą Barbara, Krystian oraz Benon. Dzisiaj obchodzimy Barbórkę, dlatego mamy wśród ważnych świąt Dzień Górnika oraz Święto Wojsk Rakietowych i Artylerii, Międzynarodowy Dzień Geparda. A przysłowie Barbara po wodzie, święta po lodzie. Jest 339 dzień roku, do końca pozostało 27 dni. Słońce wzejdzie 45 minut po godzinie 7, a zajdzie 44 minuty po godzinie 15. Dzień trwa 7 godzin i 51 minut. Jest krótszy od najdłuższego o 9 godzin i 4 minuty i jest dłuższy od najkrótszego o 16 minut. W 1450 roku Stanisław Trach z Proch wraz z braćmi Andrzejem i Wawrzyńcem jest w sporze z Tomaszem prepozytorem, czyli przełożonym szpitala Świętego Ducha pod Kiełbłowem. W 1761 roku dzierżawcą folwarku proboszczowskiego parafia Wielichowo został Więckowski. W 1767 roku w Wielichowie występuje osoba o nazwisku Bręborczyk, a w latach 1774-1778 właścicielem karczmy u przewozu był Kazimierz Bzyl, ożeniony z wdową po poprzednim właścicielu karczmy Kazimierzu Krukowiczu. Bzyl zajmował się również obsługą promu łączącego Wielichowo z Zieminem.
W 1810 roku majątek Bractwa Literackiego działającego przy parafii w Wielichowie wynosił 2250 zł. Do bractwa należały dwie kwarty roli oraz łąki: Zagórna, Wyrąbki, Wykopanina, na Wielkim Błocie i trzy ogrody. W XIX wieku łąki użytkowali altarzyści. Dochód z nich pobierał ksiądz proboszcz parafii wielichowskiej na opłacenie wikariusza, który wykonywał obowiązki altarzysty. Bractwo posiadało również przedmioty do sprawowania liturgii. Dwa srebrne pozłacane kielichy, pozłacane pateny, kilka wotów, pozłacaną koronę Najświętszej Maryi Panny w ołtarzu, który należał do bractwa. W 1901 roku urodził się Ignacy Drgas. Mieszkał w okresie międzywojennym w Trzcinicy, trudnił się uprawą ziemi. Aresztowany przez Niemców 23 grudnia 1939 roku, był więziony w Kościanie do 15 stycznia 1940 roku. Zaginął w Forcie VII w Poznaniu. W 1945 roku w Wielichowie wznowiło działalność Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży Żeńskiej. A w 1995 roku Ochotnicza Straż Pożarna w Wielichowie i policja wzbogaciły się o nowy sprzęt. Strażacy otrzymali urządzenie do automatycznego cięcia blachy i otwierania drzwi zablokowanych w wyniku wypadku. Jest to urządzenie ogromnie przydatne w ratownictwie drogowym i będzie na wyposażeniu samochodu przystosowanego do tego typu zadań. Zaproszeni goście, wśród których byli przewodniczący Rady Miejskiej Stanisław Śledź, burmistrz Adam Łaniecki, członkowie zarządu miasta i gminy oraz komendant rejonowy PSP z Nowego Tomyśla pułkownik Leszek Mądry, byli świadkami pokazu nowego sprzętu, który wzbudził duże zainteresowanie. Policjanci z wielichowskiego komisariatu otrzymali sprzęt, na który z niecierpliwością czekali. Samochód Polonez.
Symbolicznego przekazania kluczyków dokonał burmistrz Łaniecki, komendant komisariatu policji w Wielichowie, aspirant sztabowy Karol Cylny, który równocześnie podziękował władzom samorządowym i mieszkańcom za pomoc finansową, bez której nie byłoby tego zakupu. Mieszkańcy wpłacili 4,6 tysiąca złotych, a łączna cena samochodu to było 12 tysięcy złotych. Informacją z wielichowskiej policji kończę kartkę z kalendarza z 4 grudnia. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie i za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na nasze media społecznościowe. A ja czekam na Państwa z kolejną kartką z kalendarza. Będzie to 5 grudnia. Dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia i do zobaczenia.